Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy dzisiaj tutaj niedaleko e, knajpy, która się nazywa, zaraz ogarniamy, sto siedem, sto siedem. Aha, i tutaj jest taki bębnista, który na bębnie gra, ale na razie go nie słychać. No i ogródki oczywiście, jak każda kawiarnia ma ogródki. Idziemy dalej. C B R to w Bydgoszczy chyba, a tutaj fontanna jest, proszę bardzo. Teren przedszkola. Fontanna działa. O, przedszkole chyba ma urlop teraz, nie wiem. Nie wygląda, żeby były dzieci. No i jednemu napisali, że prawo jazdy za gęś dostał po znajomości. Brak znajomości przepisów ruchu drogowego. Tak mu napisali. A teraz idziemy dalej. To jest... Gołąbki sobie chodzą. Nikomu nie szkodzą. Ja przepraszam, że mam taki głos, ale trzynastego lipca jakiś coś mnie dopadło. Delta sto dziewiętnaście, czy tam jakaś Fiesta sto, sto piętnaście. Jakiś wirus, no wiadomo, wirusy są. Hulajnogi też tu są. A tu jakieś ponumerowane ludziki. Kraina tęczy. Co mnie męczy? Kraina tęczy. Niepubliczne przedszkole językowe. Kraina tęczy. No teraz wszystko jest niepubliczne, ale publiczne. Jak to niepubliczne, jak jest publiczne dla dzieci. No tutaj jest ulica Długa, a tutaj do Muzeum Narodowego zostaje półtora kilometra. Tu mamy drogowskazy. Coś tu warczy. Ulica Ławnicza, od Ławników. Dom Kenertów z Szemanów.
Miłość do Gdańska niech idzie w pokolenia. P T T K. No tutaj myją ulicę drugą. Czyszczą. No ale mokro się zrobiło. Znaczy za dużo nie będę gadał, bo straszny głos. Neptun wodę leje, jak zawsze. No, nie leje Neptun to. To jest wąż. No i myje się wąż. Facet myje wodą. Czysto musi być. Pizza. Idziemy dalej. Tutaj trenują na olimpiadę zawodniczki. O, restauracje są z ogródkami, ale jeszcze gości nie ma. To jest godzina dziesiąta. Nie, nie ma dziesiątej jeszcze. Za dwadzieścia. Hard Rock Cafe.
A gdzie idziemy?
Co tam macie, co tam macie?
Dzień dobry, mamy śniadania do dwunastej dzisiaj.
O, moi to, to taka herbata jest.
E, <laughs> tutaj właśnie naleśniki, śniadaniowy burger, jajecznica na maśle, English breakfast i gold wytrawny, jasne.
Ja taką herbatę piję. No. Wszystko można zjeść. Ale trzeba mieć kasy dużo, nie?
No wiadomo, znaczy no nie aż tak dużo.
Co tam masz, co tam masz? Pomorska Telewizja Narodowa.
Aha.
Co to? A dobre żarcie, a co to za firma?
Eee, to jest latający Holender.
A, latający, no tak, znana firma.
No, dobrze, pozdrawiam.
Tutaj, a tu siedem jakiś nowy. To jest nowa rezydencja Holendrska. Dom holenderski.
I tu jest siedem Haven.
Na przykład ja nigdy nie zwracałam uwagi, ale...
Tu mają ładne kwietniki, o. To też jest ważny wystrój. Prosecco. I kawa zamrożona. A dziękuję, że ma gardło zamrożone. Jak mi słyszycie. Śniadania, jaja. Jaja po benedyktyńsku. Dobre jaja. Wolne Miasto Gdańsk Muzeum. Przechodzimy przez bramę zieloną. I co my tu mamy? Przystań pasażerska. Jeden statek jest, bo drugi się rozbił o pogłębiarkę. Czarna Perła się rozbiła. Teraz żegluga gdańska Małgorzata i Danuta. Dwa statki, sześćdziesiąty czwarty rok mniej więcej produkcji, ale pływają jeszcze. No tak, pokład musi być zamieciony. Oczywiście. Danucie. Tutaj mamy z kasy do Westerplatte, Sopotu i Helu. Kasy, kasy. Idziemy dalej. Proszę bardzo. Republika, restauracja Republika. Tutaj jest ulica Piwna. To jest ten statek Lew, po, po, podobny. Czarna Perła został rozbity przez pijanych u steru. Niestety piraci pijani byli. I się z pogłębiarką zderzyli.
No, tak to wygląda. Tutaj mamy żuraw z przodu. Stragany już ustawiają. Niedługo będzie jarmark dominikański, ale no dzisiaj już, proszę Państwa, jest dziewiętnasty. No tak, to już zostało tydzień. Trochę więcej jak tydzień, jak jarmark się zaczyna. Więc stragany już ustawiać trzeba. O, stoły. Którego jarmark się zaczyna?
dwudziestego czwartego.
O, już szybko. Straż Miejska pilnuje porządku. dwudziestego czwartego lipca już jarmark się zaczyna. To już niedługo. I tak to wygląda. Tutaj jest mosteczek, który się obraca i statki mogą przepływać. Także pozdrawiam z Gdańska. Będzie też pływają. Dziękuję, zapraszam do Gdańska, Pomorska Telewizja Narodowa. Czerwony Korsarz, redaktor Sławomir Ziembiński. Dziękuję.